Cześć i dzień dobry, witam Was ponownie na moim naturalnym kanale i dzisiaj przygotowałam dla Was recenzję kremu z filtrem. No dobra, słuchajcie, od razu zacznę od ujawnienia bohatera dzisiejszego filmu. Jest to krem z filtrem od marki Miya. Uwierzcie mi, że przypadkowo, naprawdę przypadkowo jestem dopasowana kolorystycznie. <laughs> Dopiero teraz to zauważyłam. Bardzo, bardzo często pytaliście się mnie o ten krem. Jak tylko zobaczyliście, że zaczynam go testować, to zaczęłam dostawać codziennie praktycznie wiadomości, no i jak, no i jak, jak wrażenia, czy jest ok, czy warto zakupić. Tak więc dzisiaj w końcu Wam odpowiem na to pytanie. Jak wiecie, ja zawsze zanim wydam swoją opinię, testuję bardzo solidnie kremy, generalnie wszystkie produkty, więc może zajęło to troszkę więcej czasu, ale przynajmniej jestem pewna tego, co tutaj mówię. No i także dzięki temu Wy jesteście pewni. Powiem szczerze, że ja również byłam zainteresowana tym kremem, przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj dość wysoką ochronę SPF 50, ale także ten krem nie jest kremem tonującym, czyli nie mamy tutaj dodatku pigmentów. Jest to taki krem biały w konsystencji, ale nie powinien on zostawiać nam żadnego koloru. I troszkę takich kremów na rynku mi ostatnio brakowało, bo napotkałam na swojej drodze kilka ciekawych, które były właśnie tonujące, czyli z pigmentem, ale dużo ciężej było o takie kremy, które tego koloru nie dawały. I kolejna też sprawa jest taka, że ten krem ma dość przystępną cenę, jak ogólnie na kremy z filtrem, których ceny są zazwyczaj dużo, dużo wyższe, więc tutaj jest to coś przyjemniejszego, no i dostępne stacjonarnie. Ok, przejdźmy od razu do konkretów, bo na pewno jesteście ciekawi. Wspomnę także na króciutko o składzie. Moim osobistym zdaniem skład jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. I choć nie można tutaj powiedzieć, że ten skład jest w 100% naturalny, ponieważ mamy mieszankę filtrów i jest to krem z filtrem mieszany i mamy tutaj dodany filtr mineralny, dwutlenek tytanu, ale również mamy dodane filtry chemiczne, ale te filtry chemiczne są fotostabilne, nowej generacji i przede wszystkim bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o ochronę przeciwsłoneczną. Ale choć właśnie nie możemy powiedzieć, że jest w 100% naturalny, to i tak ten skład jest naprawdę po prostu bardzo, bardzo dobry. I jest to taki krem, który będzie takim troszkę kompromisem, bo z jednej strony mamy bardzo dobry skład z wieloma składnikami naturalnymi, ale z drugiej strony mamy dodatek filtrów chemicznych, które jednocześnie sprawiają, że taki krem automatycznie staje się dużo bardziej przyjazny dla naszej skóry w takim sensie użytkowania, rozprowadzania. Więc takie kremy są idealnym kompromisem dla osób, dla których ważna jest wysoka ochrona i przede wszystkim komfortowa ochrona, aby mieć komfortowy krem z filtrem, którego będzie chciało nam się używać na co dzień, ale równocześnie zależy nam na dobrym składzie produktu. Więc dla mnie osobiście to jest super i ja taki kompromis akceptuję. Jeżeli chodzi o ochronę, jest ona dość wysoka, mamy SPF 50, mamy również ochronę przed UVA, jak i UVB, więc tutaj kolejne są plusy. No ale dobra, przejdźmy do Takich w sumie najważniejszych rzeczy, czyli to, jak taki krem się sprawuje. I tutaj już w sumie od razu Wam powiem, ten krem jest dobry. Ten krem jest naprawdę dobry. Ja się mega z tego cieszę, ponieważ w ostatnim czasie przetestowałam naprawdę no jakoś tak dużo więcej takich kremów z filtrem. No i bywało różnie, naprawdę bywało różnie. Niektóre z nich były no dla mojej skóry po prostu nie sprawdzały się kompletnie. I miałam sporo takich złych doświadczeń, więc po coraz kolejny krem z filtrem sięgałam już coraz bardziej zrezygnowana, choć trafiały się też i fajne. Tak tutaj to już myślę, że jest taka w ogóle wisienka na torcie i super to się sprawdza. I ja już też jestem pewna, że na pewno on ze mną zostanie i na to lato, i na późniejsze. No ale teraz chcę Wam wytłumaczyć, dlaczego uważam, że ten produkt jest dobry. Przede wszystkim zacznijmy od konsystencji. Pokażę Wam tutaj tą konsystencję na zbliżeniu i faktycznie można ją określić jako lekką. Ta konsystencja jest naprawdę świetna. Jak zazwyczaj kremy z filtrem są gęste, są ciężkie, troszkę toporne. Tak tutaj tego nie mamy. Ta konsystencja jest prawie jak taka lekka emulsja. Przepięknie wchłania się w skórę, przepięknie się rozprowadza. Nie ma najmniejszych problemów podczas aplikacji tego kremu. Nieważne, na jakiej partii ciała ten krem jest aplikowany, czy na twarz, czy na szyję, czy na ciało, na plecy, gdziekolwiek nie aplikowałam ten krem, on sprawdził się po prostu super. Ale co jeszcze idzie za tą lekką konsystencją, to to, że ten krem praktycznie jest niewyczuwalny na skórze. I jeśli ja sobie go zaaplikuję na twarz w odpowiedniej ilości, u mnie to jest około 1 grama, to słuchajcie, no bez porównania, naprawdę jest to super. Nie dość, że wszystko się fajnie i bardzo ładnie rozprowadza, to krem jeszcze dodatkowo wchłania się. On nie wchłania się całkowicie, ale on wchłania się najbardziej ze wszystkich kremów z filtrem, które testowałam. Zarówno takich mieszanych, chemicznych i mineralnych filtrów, jak i też na przykład samych mineralnych, więc tutaj naprawdę się to wyróżnia. I ja jestem w stanie wyjść z tym produktem na twarzy i nie muszę go na przykład pudrować, ponieważ na tyle jest to komfortowe. A na przykład jeżeli go zaaplikuję tutaj na szyję czy na dekolt, to w ogóle się świetnie sprawdza i po prostu mam takie wrażenie, jakbym miała na skórze taki lekki balsam nawilżający. Więc tak, ta konsystencja jest naprawdę lekka, bardzo ładnie się wchłania, bardzo ładnie również się rozprowadza. Myślę, że to także będzie super Krem dla cer tłustych czy trądzikowych. Właśnie przez tą lekką konsystencję. Ale idąc dalej, jeszcze jeśli chodzi o rozprowadzanie tego kremu, tak jak Wam mówiłam, nie mam najmniejszych problemów, on się rozprowadza po prostu cudnie, to i także ten krem nie bieli. Myślę, że mogę tutaj swobodnie powiedzieć, że ten krem nie bieli. Sytuacja wygląda tak, że jeśli go zaaplikuję na przykład sobie na skórę twarzy, to na początku przez pierwsze minuty dwie dosłownie widać po prostu, że skóra jest troszkę jaśniejsza niż na przykład jak sobie patrzę wtedy na dekolt. Natomiast już po tych 2 minutach, 3 minutach to wszystko zaczyna się bardzo ładnie wyrównywać i uwierzcie mi, nie ma czegoś takiego, że mamy po prostu białą twarz. Nie ma czegoś takiego. Nie ma również czegoś takiego, że ta skóra nabiera jakiegoś takiego niefajnego odcienia, szarego, czy nawet może troszkę fioletowego, jak się czasami spotykałam. Nie, tutaj nic takiego nie występuje. Ten krem bardzo ładnie się tak wtapia w skórę. Może jest ona lekko jaśniejsza, ale to już naprawdę musimy z lupką sobie patrzeć, żeby się tego dopatrzeć i żeby to nam w ogóle przeszkadzało. Kolejna kwestia jeszcze jest taka, że ja nie zauważyłam żadnych problemów, aby ten krem z filtrem sprawiał w momencie, kiedy aplikuję na niego makijaż. I tutaj aplikowałam na ten krem z filtrem makijaż mineralny, czyli pudry, podkłady sypkie, jak i również aplikowałam na niego podkłady takie płynne, standardowe. I tutaj w żadnym z tych wypadków nie spotkałam absolutnie żadnych problemów. Właśnie dlatego, że ten krem jest bardzo lekki, na skórze nie robi nam się jakaś taka, wiecie, mega gruba, tłusta warstwa, więc i ten makijaż po prostu sprawdza się dobrze. Jeżeli chodzi o opakowanie tego produktu, to jest ono dość wygodne, no ale tutaj mamy plastikową tubkę, która nie ma pompki, tak więc jeżeli podoba nam się taki komfort, że jakieś kremy z filtrem mają pompkę i wiemy, że ileś tam danego produktu się wyciska w tym momencie, ileś tam gram. Tak tutaj no czegoś takiego nie będziemy mieli, więc najlepiej to po prostu sobie zważyć tą odpowiednią ilość dla nas. Później sobie tą ilość mniej więcej zapamiętać, po kilku razach już jesteśmy w stanie sobie zapamiętać i wtedy jest to naprawdę fajne. Choć z drugiej strony taki aplikator też ma plusy, ponieważ czasami potrzebuję gdzieś sobie dołożyć troszkę filtra i nie zawsze wtedy potrzebuję, wiecie, całą pompkę, tylko właśnie mniej. No i wtedy to ma w zasadzie plus taki większy, że mogę sobie odrobinkę tego wycisnąć i nie muszę zużywać całej pompki, ale no tutaj już zależy właśnie jak do tego podchodzicie i czego potrzebujecie. No i co, słuchajcie, ja chyba więcej do dodania nie mam. Recenzja jest bardzo pozytywna, ponieważ tak jest, tak uważam. Wypróbowałam ten krem i jestem bardzo z niego zadowolona. I ten krem w mojej kosmetyczce absolutnie zostaje i naprawdę ja się mega z niego cieszę, bo No bo fajnie jest w końcu mieć krem, który nie ma koloru, bo to jednak jest duży plus i super, bo ten krem mogę sobie właśnie używać na dekolt, na szyję, nie martwię się, że gdzieś mi się bluzka zabrudzi, czy też właśnie na ciało. To jest naprawdę mega. No i właśnie fajnie jest mieć taki pewny krem, który super się sprawdza, super rozprowadza, wiecie, nie muszę po prostu nie wiadomo ile czasu poświęcać na aplikację, czy się stresować i tak dalej. Więc jeśli się zastanawiałyście, czy spróbować ten krem, to ja Wam daję zielone światło. I myślę, że będziecie naprawdę bardzo, bardzo zadowolone. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zostawiajcie w komentarzach, na pewno Wam odpowiem. No a tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Buziaki!